Witajcie w czwartym odcinku z gry Anno 1404 z dodatkiem Wenecja. Ja się nazywam Artur C20, a to jest kolejny odcineczek. I tak, jak możecie na samym wstępie się domyśleć, to nam się zaraz patrycjusze w arystokracji zmienią. I trzeba trochę poczekać. Zmieniło się od ostatniego odcinka tyle. Budowałem wioskę wieśniacką, których mogę trochę poawansować. Jeszcze mogę... O. Zmieniło się tak, że chyba nie widzieliście tego mojej farmy. Raczej mojej hodowli tego. O, za dużo nawet. Mojej do piwa. Tu się zmieniło też. O, najpierw zrobimy tu. Tu mamy tą potrzebę wiary dla muzułmanów. Budujemy ją. I robimy tak. I otoczymy ją. I mamy enwojów, którzy potrzebują kawy. A żeby kawę zrobić, to potrzeba tutaj tego ziaren kawy. Więc, ale to będzie później w następnym odcinku wam pokażę. O, już mogę. Tak, polewelujemy trochę. I potrzebują mięsa. Mamy arystokrację. I dostaliśmy 500 honoru za arystokrację. Tak. Bym powiększył jeszcze, ale nie mam tego. Więc poulepszamy najpierw chłopów. Tak, zaraz będzie... Już mamy jedno zadanie zrobione, czyli ze wszystkimi sojusz. Jest.
Dużo się zmieniło jakby z ostatniego odcinka, który był 2 dni temu. Dzisiaj go wstawiłem. Już się wstawił. Wszystko polewelujemy, już nie można więcej. Teraz trochę patrycjuszy. Dobra, gdzie jest mój stateczek? Gdzie jest mój stateczek? Tu nie. O. Jeszcze tu możemy tak polewelować. I tu mamy już miasto. Nie? Tak, i dostaliśmy 75 honoru. Jeszcze 3. I tak. O, jest. Tu jest. Najpierw sobie trochę kupię. No. Szkła. Ja już robię, ale to jest taka produkcja taka zwalona, bo... O, już chyba jest kwarc. Dobra. Dobra, to znaczy... O, już jest. To jeszcze dodamy jedną. Znowu nie będę wiedział, kiedy skończę. Ten odcinek będzie podzielony na dwie części, albo będzie szybciej skończony. O, dam jeszcze jedną. I dam jeszcze jeden połoszek. No, bo tu nie trzeba drogi, bo oni zaniosą sami sobie. Tak. Tą wyspą zajmiemy się w następnym odcinku. No i jeszcze tu. Jedzie.
O. I od następnego odcinka, albo trochę później. Właśnie to mnie denerwuje zawsze, że mało wody, że mało wody, nie? I tak, co ja chciałem? O, pokażę wam, co to jest. Tu będzie idealne miejsce. I tu mamy takie coś, o. Ja to drugie wezmę. I dostajemy za to honor. I tu się wychodzi dwóch rycerzy. To są zawody rycerskie, za które otrzymujemy honor. Musimy trochę kasy zapłacić i trochę tych. No. I tak. I tak. Może to już będzie koniec tego odcinka. Taki to był taki poznawczy trochę. Mało w nim zrobiliśmy, ale tak. Więc weźmiemy jeszcze trochę. Idziemy tu na moją wyspę przemysłową, która w następnym odcinku się rozwinie bardzo. Ta wyspa też się rozwinie. Właśnie zaniedbałem trochę tą wyspę, ale spoko. A i tu mamy ten turniej, nie? Więc to będzie koniec odcinka. To był taki krótszy odcinek. No, na razie do następnego odcinka. Ja się nazywałem Artur Cygert jeszcze raz. To było Anno 1404 Wenecja, to była moja wyspa. To była moja druga wyspa. A to jest moja trzecia wyspa. I do następnego odcinka, który będzie po przetworzeniu tego.
Albo w czasie przetwarzania tego, czyli jak jest za 2 dni. Więc jeszcze zobaczymy, co zostanę to za to. W ogóle mam prawie 5000 ludzi, nie? Jakby nie patrzeć.